Siemano, z tej strony TheJamajczyk TV. Dzisiaj ze mną...
HeroPN.
Ty chuju! Zabiję cię.
Tak, ja tu sobie zbiję drewno. A, drewno mi spadło.
Dobra, nie będę cię spychał. A ja sobie wezmę lód i lawę.
Ale zbij najpierw tego dirta.
No w czas.
Mam tylko 4 drewna. Żadne mi nie spadło. Nic nie słyszeliście. Ja tu, chwila, ja tu muszę wspierać telepatycznie drzewo, nie zbijaj mi tego dirta.
Spoko.
Jest sadzonka! Jeszcze jedna drzewko. A, spadła mi. Zła sadzonka.
Ech.
Okej. A rób ten tam nubski generator jamajczkowy.
No, dobra, zrobiony.
Ja mów nie. Aha, tak, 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 tak.
Tu będzie skrzynka.
Tak, tak. Dobra, ja teraz jeszcze zrobię crafting. Ej, Jamajczyk!
No.
Ty jesteś murzynem od kabla.
O ty świnko.
Sfilmujemy murzyna od kabla.
Tak, to jest murzynem, który jest zombiakiem.
Jestem zombiakiem. Kiedyś byłem normalnym chłopcem, ale porwały mnie zombie. Ej, coś ci walło.
<laughs> No, ja za chwilę cię walnę.
<laughs> Nie. Weź. Fuck forever.
Wydupiaj.
<laughs> Fajne miejsce.
Lol. O.
Rozwal, okej.
Woda się zamroziła.
No bo jesteś zły, dlatego i ci nie lubi. Ktoś ci zbiera kobla.
Kurde, ty jesteś murzynem.
Nie, nie, nie!
<laughs> Jaki murzyn?
Weź ty się. Czemu ty masz łeb z tyłu? <laughs> No dobra, jest, nic nie mówię, nic nie mówię.
Nie ma łba z tyłu. Dobra, ten ty masz kilo, bo mi się nie chce kopać.
Dobra, ja bym na od kobla.
Yeah.
Zbij dirta i rozszerz. Ale żeby ten dirt ci nie spadał.
Właśnie, kurde, teraz mnie rozproszyłeś.
Bo jaki lumpek. Ja tu zbiję tę wodę, żeby jak spadamy, to można się było powstrzymać. A, dirt! Dobra, nie biegnę za nim.
Okej, mamy jedną sadzonkę.
Okej. Posadź ją. Obok wody, nazwijmy ją świętą sadzonką.
Święta sadzonka.
To próbuję kopać.
<laughs> Kurde, jak ja bym teraz stracił tę sadzonkę, to ja bym cię zabił.
No i... Zombie powstają tak czy siak. Weź ty się stąd.
Kop szybciej, murzynie. <laughs> Nie ma! <laughs> Wal się! Nie!
Idź stąd.
Kurde, nie chyciłem się wody. O. O, jestem przy sadzonce.
Trololololololo.
Ja chyciłem się wody. A nie się masz zamurować. Ty świnko.
Coś się zamurowało chyba, przepraszam. Mam nadzieję, że nie zepsułem znowu.
Ej. Teraz muszę zginąć.
A, kabel spadł. Giń!
To murzynie!
La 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 la. Mam kabel przy sobie.
<laughs> Lepiej chowuj. Gin, świnio.
<laughs> Nie, trololololololo.
Wow! Nie! Nie!
<laughs>
Ja chciałem się wody. O nie, znowu spuścisz.
Nie, bo muszę wziąć kobel. Poczekaj. Nie, dobra, nie, dirt jest ważniejszy, kobel. Chociaż nie, bo dirt będę mógł zbić.
No kurde.
No spływa do ciebie woda, spokojnie.
O, tu jesteś.
Nie bij mnie! Muszę nie! <laughs> Ja mam dirta.
<laughs> Całego dirta wziąłeś.
<laughs> Tak.
Dobra, teraz ci nie zatkam wody.
Okej. Lecimy! Płyniemy do góry, płyniemy!
Nie bij mnie.
Dobra.
Bo ja mam... Kurde. No.
Nie, prawie całego kobla mi wziął. Jaki lumpek. Dobra. Teraz zrobimy sobie kilof kamienny.
Ja będę budował wyspę.
Buduj wyspę. Ej, masz kilof, ty wykopuj tym razem.
Dobra, ty masz kobla.
Okej. Ja nie chcę być murzynem od kobla. Chociaż ja tak czy siak się zajmuję koblem, ale cicho. O. Tak może zostać, tak też może zostać. Widzisz, to się tak unosi fajnie. Lepiej jest z tej strony wykopywać, szczerze.
Dobra, ale może buduj wyspę.
Dobra. O, odleciał.
O, żul!
Przeżyjesz?
Ja.
Ha. Teraz jakoś tam trzeba dojść. Fajnie się woda utrzymuje, prawda?
No.
To jest taki ten trik zombiego. Tylko zombie tak mówią. Jamajczyk, zapadniesz pod tą ziemię!
Nie. Dobra, masz kobla.
Tylko zombie.
16.
To rzucaj go szybciej, wejdź na I albo E, jak to masz ekwipunek. O, może być. Tak lepiej. Chociaż nie, kabel by był lepszy. O, tak lepiej. Patrz, spadłem i nie zebrałem kobla. Mam talent.
Mhm.
La, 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 la. Nie! Spadnę! Nie! Nie kop tego kobla nubskiego! A, może być.
Coś trik zombiaków nie wypalił.
Jak? Po prostu do jakiegoś czasu to działa.
Teraz to mówisz?
Tak, dokładnie teraz. Masz rację. Tak. Ej, nie psuj mi tutaj wyspy, proszę cię.
Nie psuję.
No, ustawiasz kobla, nubku. Nie! Fucking shit! O, woda spływa. Plum. Może skoczę do niej. A dobra, to później. Jeszcze nie mam wakacji.
Dobra. Dam tu kobla.
Aaaa! Ty lumpku!
Co?
No woda!
O nie, ona się zamroziła. O żal.
Ej, muszę się tepnąć, przepraszam was. MPM. Przepraszam was, że ja się tepam, ale nie miałem innego wyjścia. Myśmy stracili cały dirt. Przepraszam was, naprawdę. Teraz ten... Ja! Ale to lepiej mi tu nie tamuj tego dirta. Lumpku.
No, leć do góry niczym zombie. Ale zombie nie umieją latać. Jestem w tym. Pływać też tak aż dobrze nie umieją. Więc nie jestem aż taki dobry w pływaniu niestety. MKM, co ci tak zatkało? Że zombie jesteś na wyspie?
Nie.
Tak, bo zombie cię pokona zawsze i wszędzie.
Ja nie mogę <laughs> zebrać tego kobla.
No to masz pecha! O fuck! A i znowu do góry.
Muszę wyjść.
MKM się lognął. Zabijemy go, zabijemy go. Pułapka. No weź, nie zdążyłem.
No teraz mogę wszystko zebrać.
Patrzę tam na ciebie, patrzę.
No wbijaj tu, ani pierdziel.
Ja X kliknę i X-raya będę miał. Czy tam nie wiem, na czym to było. Na R, nie wiem. Nie wiem, na czym ludzie używają X-raya.
No, żeby mieć diaksy?
Ale nie wiem jaki przycisk.
X?
A to na X-ie, dobra, to zaraz kliknę X i cię będę podglądał. Je X! Żeby lawa, żeby tu nie było lawy. O, nie ma lawy. To spoko. Ja trochę kobla ci zużyję. I daj mi zaraz kobla. Ej, skrzynka lata w powietrzu. Fajnie, ja też tak chcę.
Masz kobla.
No to rzucaj mi go tutaj, o, rzucaj no. A, okej, dziękować. I koniec. Ja to jakoś tak, żeby to jakoś fajniej wyglądało. Tak, tak. Tak. No czemu te drzewo nie chce urosnąć?
Bo może koło niego jest kobl?
No a może ty obok niego jesteś?
Nie. Bo ja nie mam zgniłego mięsa.
Weź się.
To coś cię wali. Uważaj! Ja mam dirt. Lepiej mnie nie bić. <laughs> Zginiesz! I dobra, ja zginę.
<laughs> To było wiadome. No pie! Goście, ja mam kobla!
<laughs> No i...
Nie! Jak?
<laughs> Papa.
Idiota.
Całego kobla namimnął. Nupek musiał stworzyć z drewna.
<laughs> No bo kto mnie strącił? Ja jeszcze miałem kill off.
Dobra, nic nie zabrał, więc fajnie.
Znowu spadłem.
A to weź, uważaj jak chodzisz.
<laughs> Tak, bo ktoś mnie spycha. <laughs> I w tej lawie poczwarą. <laughs>
Ha.
Gdzie ty jesteś? O, jaki idiota, za chwilę mu zatamuję.
Tralalalalalalala. Nie, nie, tylko nie to, mamusiu. Mamusiu.
No, ja muszę teraz to rozwalić, bo by się woda wlała.
Mamusiu. O nie.
Ej, no czekaj, ja muszę to zniszczyć.
Ty lumpku, coś ty zrobił.
Ja mam dirty. Okej, teraz działa. Odłożę dwa dirty. Jest.
Jakiś z ciebie lumpek.
<laughs> No wie.
Nie, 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 mamusiu, nie. <laughs> Idę do tej wysepki.
Jak nie mamy prawie kobla, <laughs> idioto.
Dobra, cicho, ale to wydobywaj.
To ty wydobywaj. Ja będę skakał do lawy.
Daje się. Z takich samobójców to ja jeszcze nie znam. No i co? Samobójca po prostu.
Ty no wie.
<laughs> Hero PNA to nie mój nick, to spokojnie.
Au, udało mi się. Ty no wie.
Jadę ulicą, opony asfalt drom. Pingwiny, gdy zobaczą drzewo, na zawał umrą. Hej, Julian, Julian, on twardy jest jak głaz. Musimy, panie... A, dalej już nie znam. A nie. Jedziemy, panie, ciut za wolno, trzeba wcisnąć gaz.
Teraz ty, MKM, coś zaśpiewaj.
Nie wiem co.
No, to nie był śpiew, lol. Zaśpiewaj I believe I can fly.
<laughs> Ta.
No to co ja? Jadę ulicą, opony asfalt drą, pingwiny gdy zobaczą drzewo na zawał umyrą. Hej, Julian, Julian, twardy jest jak głaz.
Kurde.
Jedziemy, panie, ciut za wolno, trzeba wcisnąć gaz.
Czyli twojej gazy czy co? <laughs>
Pierdalaj. Ja sobie puszczę w tle.
A twoja stara sra do gara.
Tylko nie... A twoja do szklanki.
<laughs> Tak. Przynajmniej do szklanki, a nie do garka. Potem będziesz to jadł. O!
Twoja matka ci zasubskrybowała, nówku.
No ta.
<laughs>
<laughs> Wal się. O! Nie! Nie padnę.
Jadę ulicą, opony asfalt drą. Pingwiny, gdy zobaczą drzewo na zawał umyrą. Hej, Julian, Julian, twardy jest jak głaz.
A, twoja stara jebie, jebie. <laughs> Jakiś ciul.
Dobra, mam z tym spać na dół?
Nie.
No właśnie.
Nie dam się, lamo.
Okej, nie dałeś się, przepraszam. Mhm. No dajesz, jak zginę, to twoja wina.
Nie. Hero. No wie, ja mam...
Idź stąd, idź stąd, idź stąd. Uciekaj, uciekaj! O
Ja pierdolę.
Jaki śmiech. Jaki śmiech.
Dobra, może teraz na ten, może już na ten odcinek już skończymy.
Kobla straciliśmy. No.
Więc ja się z wami żegnam.
Chwilę, ja muszę wydobyć 3 kobla.
<laughs>
Okej, mam 3 kobla.
Więc ja się z wami żegnam. Ja jestem TheJamajczykx TV. Ze mną nagrywał HeroPN. Cześć, czołem i na razie.
Nara.